Hello, hello, hello. I witam was w następnym odcinku z Genshina. <clears throat> Eee, no tak. Ja dzisiaj <laughs> w planach będzie krótki filmik. Ze względu na to, że Cousin Xiao yy, ma malutki problem, ponieważ yy, jemu gra mocno zacina na telefonie, a on ma Realme osiem. <clears throat> Ja mam Realme siedem pięć G, czyli no takie zejście w dół. I ja chcę się po, yy, z wami podzielić moim, moimi ustawieniami yy, z gry. No ładuj się, ładuj. O, okej. Eee, tak. Tutaj wszystko jest standardowo. Key bindings to, to nic nie ma. Eee, w audio to jeżeli chcesz sobie troszeczkę ściszyć grę. Ale też trzeba yy, pamiętać, bo czasami gra ma takie, miała kiedyś takie fochy, że któraś opcja była włączona, trzeba było tą opcję wyłączyć, żeby dźwięk normalnie zaczął y, pracować. I to już nie pamiętam, które to z tych opcji było, bo no <laughs> dawno nie, nie ten, nie brałem na standardowy. <clears throat> No i idziemy do grafiki, czyli źródła problemu. Current, current Performance Load, czyli mam Smooth. I Graphics Quality Custom. Normalnie to mamy Medium. Eee, a w ogóle pokażę nawet. Eee, mamy medium, jest e, jak jest.
Eee, I no tak. Co tu trzeba zmienić, moi drodzy? Co tu trzeba zmienić? Po pierwsze, anti-aliasing to jest nam w kij niepotrzebne. Jeżeli mi szybko nie biegamy, w sensie nie chcemy tego, to motion blur też i bloom też. Te trzy, motion blur, bloom i anti-aliasing, ja mam wyłączone. I w ten sposób yy, mam w miarę dobry ten. No widzę, że mój pies yy, zaczął moją mamę witać. <laughs> Jak widzicie, się w miarę płynno chodzi, a zapewne jeżeli miałbym na defaulcie, to yy, zobaczmy tak z, z ciekawości, czy mój tak pójdzie. E, musiałbym grę chyba wziąć, zrestartować, <laughs> ale mi się nie chce. Mam lenia to wielkiego. Czyli anti-aliasing off, bloom off, motion blur off. Jak ktoś chce, to crowd density może być też na low. Ech, więc tak, okej. <laughs> To będzie koniec. Wiem, krótki filmik, ale yy, no właśnie ten Cousin Xiao no właśnie miał właśnie problem z tym. I jeszcze dla jednej osoby, która yy, zdążyłem spojrzeć na pytanie, ale już nika zapomniałem niestety. Yy, to kiedy będzie Yoimiya? No, już nie tak długo. dwadzieścia jeden godzin, czyli jutro, yy, to już się skończy. Więc yy, tak. Jeżeli ktoś chce Yoimiyę, to niech szybko, szybko yy, zacznie wishować, bo inaczej yy, mu ucieknie yy, szansa spod nosa. Więc tak.
To wszystko na, te, na dzisiaj. Ja się zajmę przygotowaniami do Sumeru, czyli levelowanie moich postaci i tak dalej. Levelowanie yy, broni, artefaktów i tak dalej, i tak dalej. Więc no. Za dwa dni Sumeru będzie, więc trzeba dupę w krok yy, wziąć i zacząć yy, pracować przy tym. Więc na razie trzymajcie się i pamiętajcie o tych yy, opcjach, żeby sobie zmienić na te mniejsze. Na razie, cześć, bye!